Tutaj wszystkie czołgi, pojazdy opancerzone. Super. A na scenie i fajna impreza. Tylko za chwilę chyba deszcz. Jak lunie. Kurczę blade, to współczuję. Ja miałem dzisiaj motocyklem jeździć. O, zobacz, jaki ładny. Kurczę blade. Reflektory u góry.
Zachodniopomorskie, tu później zachodzi słońce i chowa się za Słońce się chowa za stocznią.
No i podjedziemy tam.
Jak już strzeliłeś tę fotkę na przykład w szczecińskim porcie, to nadal nie można powiedzieć, że byłeś nad morzem w kurorcie.
Dureń jebany. Ach. Powiedzcie mi, ja na głupotę ludzką to ja nie mam. I weźmie ci, biegnie pod same te.
Mama mówi, że nie rosnę.
No Margaret, proszę bardzo.
Nie chce ładnej sukni dać, a mnie już 16. wiosna. Chcę ładnego chłopca znać.
Jest na scenie. W kożuchach.
Bo mój chłopiec piękny, młody, on mi tuli główkę już. On mi wije wianek żółty, ja dla niego bukiet róż.
Nadzieję w ojcu całą, bo mój ojciec anioł stróż.
Mama ojca też kochała, zapomniała o tym już. Zachodniopomorskie, yeah. Zachodniopomorskie, niemieckie ziemie, korzenie wschodnie. Zachodniopomorskie, yeah. Zachodniopomorskie, w filmach jak Sami Nosowskiej. Zachodniopomorskie, yeah. Zachodniopomorskie, tworzymy teraz w wolnej Polsce. Zachodniopomorskie, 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 yeah, yeah, yeah.
Brawo! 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 A nie jesteś.
No dobrze. Dziękuję bardzo. Przechodzimy dalej.
Jesteśmy na Cytadeli.
Teraz przed nami Kuba Kawalec, 33, utwór Polka.